Witam Państwa serdecznie na moim kolejnym filmiku o tanim podróżowaniu. Na liczne prośby ludzi, którzy podróżują po Europie, a zwłaszcza do Hiszpanii, chcę jeszcze raz trochę powtórzyć, jak tanio i wygodnie poruszać się po Hiszpanii, jak zaplanować nawet jakąś krótką wyprawę. I tu posłużę się przykładem. W tym przykładzie będę już uwzględniał wszystkie środki komunikacji w Hiszpanii. Wybrałem sobie losowo słynne Santiago de Compostela i wybrałem sobie losowo datę czternastego kwietnia. Ponieważ planowanie takich wyjazdów wiąże się z kilkoma rzeczami. Albo planujemy to dużo wcześniej, albo przed samym wyjazdem, lub w przypadku, gdy nie są to miesiące takie atrakcyjne jak zima, to nawet są sytuacje, gdzie z tygodnia na tydzień możemy trafić na tani lot bezpośredni do Hiszpanii. Wracamy po raz kolejny do połączeń. Do Hiszpanii regularnie z Polski latają różne linie. Jedną z nich jest Norwegian, Ryanair, Wizz Air, Lot. Wybrałem tu losowo Norwegian i ta data, co wspomniałem, akurat czternastego kwiecień. Mamy lot za czterdzieści cztery euro, czyli za sto sześćdziesiąt złotych lecimy z Warszawy do Madrytu. Oczywiście każdy, gdzie chce się dostać w Hiszpanii, to wybiera sobie w wyszukiwarce odpowiednie miejscowości, z którymi dania, dana linia, dana linia jest skom-, skomunikowana. Czyli w Hiszpanii są to lotniska w Madrycie, w Barcelonie, w Alicante, w Maladze. Jest bardzo dużo bezpośrednich połączeń. Dobraliśmy sobie już, powiedzmy, ten lot za te czterdzieści cztery euro. I teraz lądujemy w Madrycie. Z Madrytu, jak już wspominałem, jednym z, jednym z środków komunikacji jest pociąg. Odpowiednikiem naszego P K P jest Renfe, czyli firma przewozowa kolejowa. Tu już w wyszukiwarce wpisałem połączenia do Santiago i dla przykładu jest kilka rodzajów biletów.
I mamy przejazd pociągiem zajmuje pięć godzin trzydzieści minut. Ceny są atrakcyjne, bo są rezerwowane z dużym wyprzedzeniem. I mamy tak. Za pięćdziesiąt cztery euro jest to typowy bilet tak zwany frekwencyjny, czyli jedzie pojedyncza osoba, kupuje ten bilet znienacka. Ale jest też bilet preferente, czyli niezwrotny bilet, najtańszy, zaledwie za szesnaście euro lub za dwadzieścia jeden euro cztery M, to znaczy czterech przy jednym stole. I wtedy każdy płaci po dwadzieścia jeden siedemdziesiąt, ale muszą być cztery osoby. Czyli w tym przypadku najkorzystniej byłoby taki przejazd za szesnaście euro. Jak już wspominałem, tych, tych połączeń jest więcej i ceny są podobne, w zależności od godziny, o której byśmy wyjeżdżali z Madrytu. Jeżeli ktoś się boi pociągów, to mamy kilka rodzajów autobusów, w tym akurat Santiago de Compostela obsługuje sieć Alsa. Warto sobie to wszystko notować. Alsa jest, ma bardzo wygodne autobusy i też w miarę korzystne bilety. Są u nich też promocje. Autobusów, jak widać, z Madrytu jest o wiele więcej niż pociągów. Ze względu jednak jest to wielkie sanktuarium, do którego zdążają dziesiątki tysięcy ludzi. Tutaj bilet kosztuje około dziewiętnaście euro okazyjny. Jest nawet za dziewięć euro i typowy jest za trzydzieści pięć euro. Czyli jest to taka stawka standardowa. Przejazd trwa trochę dłużej niż pociągiem. siedem godzin, osiem godzin, nawet do dziewięciu godzin i trzydziestu minut. Ale to już wspominałem, to są oferta, to znaczy, że jest okazyjny bilet, czyli kupowany w tym momencie na tamtą datę. A gdy spojrzymy na ceny regularne w jedną stronę, to jest czterdzieści osiem euro, pięćdziesiąt cztery euro, sześćdziesiąt euro. Czyli przy dobrym połączeniu samolot za czterdzieści plus za dziewięć euro bilet i za dwieście złotych lądujemy w Santiago de Compostela. Tu już pozwoliłem sobie pójść dalej.
i zrobić rezerwację na jakiś hotel. Jest słynna strona internetowa, nazywa się booking kropka com. Ta strona jest tak powiązana z hotelami i różnymi pensjonatami, że wyszukiwanie na własną rękę wskaże nam na wyższą cenę niż przez pośrednika, jakim jest booking kropka com. Poza tym jest tu tak jasno i przejrzyście. Ja wpisałem jeden nocleg w Santiago z czternastego na piętnastego kwietnia. Ułożyłem to w kolejności od najniższej ceny do najwyższej dla dwóch osób. Uwaga, to jest wręcz niewiarygodne, ale prawdziwe. trzydzieści dwa euro zapłacą dwie osoby za nocleg. Jest to jakieś, są to jakieś pokoiki nad restauracją. Równie dobrze też jest hotel. Jest akurat dwugwiazdkowy. I cena też trzydzieści cztery euro. Przy każdym noclegu dopisane są opinie, czy ktoś był zadowolony, czy niezadowolony, z czego był zadowolony, z czego niezadowolony. Szczegółowa mapka, jak dojechać, jak trafić, czy jest to blisko centrum, czy daleko od centrum. Bardzo dużo korzystam z tej strony. Jest bardzo precyzyjna wyszukiwarka. I uwaga, z tej wyszukiwarki można korzystać z noclegów na całym świecie. Warto się zarejestrować. Potem dodatkowo dostaje się jakieś bonusy, na przykład dziesięć procent rabatu, gdy ktoś już skorzysta wiele razy. A jak się zabierze grupa ludzi, no to jeszcze to wyjdzie korzystniej. Wyszukiwarka też ma w sobie możliwość wybrania ilości pokoi, ilości osób w pokoju i dostosować nocleg do naszych potrzeb. W całej Hiszpanii jest bardzo dużo noclegów. trzydzieści dwa euro to jeszcze nie jest szczyt rewelacji, bo można, można gdzieś znaleźć nocleg za dwadzieścia euro za dwie osoby. Wszystko kwestia, o ile wcześniej to raz zarezerwujemy. I tu na tym przykładzie było, jak możemy dostać się i przenocować w Santiago de Compostela, gdzie pielgrzymka autokarowa z przewodnikiem potrafi kosztować trzy tysiące złotych. A tu sprawa się zamknęła, no jeszcze nie znaleźliśmy powrotnego. Jeżeli w tamtą stronę mamy pięćdziesiąt plus trzydzieści, powiedzmy, że sto euro, to jeżeli znajdziemy w powrotną za sto euro, to mamy za dwieście euro Wyjazd i pobyt w Santiago de Compostela. Drugą siecią autobusów, o której już wspominałem, jest Avanza Bus. I tak, tak jak już w poprzednim filmiku wspominałem, te firmy dogadały się między sobą, nie robią sobie konkurencji. I na przykład Avanza Bus nie ma połączeń z Santiago de Compostela, no ale ma na przykład połączenia z Madrytu do Walencji. O czym też wspominałem w poprzednim filmiku. Jakaś standardowa cena dwadzieścia siedem trzydzieści trzy euro. Warto sobie to wszystko zanotować. Cała Hiszpania jest pokryta dobrze połączeniami. Avanza Bus, Alsa Bus i te wszystkie linie lotnicze, które wymieniłem, plus Renfe. Pomaga no, w spędzeniu no, mile czasu w Hiszpanii i dobrych połączeniach. O ile ktoś nie wybiera się samochodem, ma zamiar z tego skorzystać. Wiadomo, że wszystkie lokalne połączenia trzeba już szukać indywidualnie. Dużo ludzi ląduje na przykład w Barcelonie, a chce się dostać do jakiejś nadmorskiej miejscowości. Wtedy już są koleje podmiejskie, też można skorzystać z Renfe, a jak nie dojeżdżają koleje, to mamy połączenia prywatnymi busami lub małymi jakimiś firmami, które obsługują tylko daną miejscowość. Jak już wspominałem, ja chętnie jestem w stanie pomóc, aby ktoś gdzieś coś planował, leciał. Znam język hiszpański, no to wiem, gdzie tam poszperać. Nie będzie to dla mnie stanowiło żadnego problemu. No i zapraszam do planowania.